Przyjrzyjmy się naszym czasom. Kim jest istota lub istoty, które niewolą i oszukują ludzkość? I jaki spektakularny show przygotowano dla nas? Nie, nie szukamy nowego wroga, nowej ciemnej strony. Ona istnieje od dawna, od czasów Egiptu, od czasu przybycia tutaj bogów Sumeru. Sprawuje kontrolę przez dwa systemy, jawny i ukryty, trzymając w swoich dłoniach pełnię władzy, kontrolując wszystkie organa rządowe i organizacje zarówno terrorystyczne, jak i antyterrorystyczne, finansując nieprzerwanie wszystkie wojny i konflikty, manipulując ludzkością w myśl zasady dziel i rządź. I dysponując ukrywaną przed ludzkością technologią wyprzedzającą tę ujawnioną o eony lat. Cóż zatem zaplanowali dla nas władcy tej planety? Wiele wskazuje na to, że trwają w pełni kontrolowane przygotowania do objawienia nam nowego Boga i że będzie to Bóg na miarę naszych czasów i ukrywanej przed nami technologii. Wiele wskazuje na to, że przybędzie Bóg nowoczesny, U F O Bóg. Przyjrzyjmy się zaktualizowanym, odpowiadającym naszej epoce omenom, niezwykłym zdarzeniom, przepowiedniom i rzekomym koincydencjom, które stanowią kulisy i scenerię współczesnej nam epoki. Akt pierwszy zaczyna się w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Cova da Iria koło Fatimy w Portugalii, kiedy to trójce pastuszków noszących imiona Jacinta, Francesco i Lucia, czyli Hiacynta, Franciszek i Łucja, na tle korony dębu korkowego objawiła się kilkakrotnie Matka Boska. Wydarzenia przez Kościół uznawane za cud opisał Van Däniken w książce z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Wszyscy jesteśmy dziećmi bogów. Z jego relacji wynika, że trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku na cud w Fatimie czekało około osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Świadkowie obserwowali niezwykłe zjawiska, nienaturalną aktywność słońca, między innymi jego wirowy ruch. Wśród zgromadzonych byli ludzie prości, naukowcy, dziennikarze i ludzie niewierzący. Deszcz lał jak z cebra, lecz nagle chmury rozstąpiły się, ukazując błękitne niebo, a słońce zaczęło zataczać się i drżeć, wykonując gwałtowne ruchy w prawo i w lewo. Następnie zaczęło obracać się z ogromną prędkością wokół własnej osi, strzelając kaskadą zielono-czerwono-błękitnych barw i zalewając okolice nieziemskim światłem.
Potem słońce zatrzymało się na kilka minut, a następnie ponownie zaczęło wykonywać fantastyczne ruchy, wyrzucając fajerwerki nierzeczywistego światła. Po kolejnej przerwie słońce wznowiło niesamowity taniec. Ludzie krzyczeli z przerażenia. Wielu klęczało i płakało, modląc się. Niektórzy zaczęli się głośno spowiadać ze swoich grzechów, sądząc, że oto nastąpił koniec świata. W trakcie tego CUDU zdarzyło się coś równie niezwykłego jak reszta widowiska. Otóż z powodu ulewnego deszczu wszyscy obecni stali pod parasolami. W pewnym momencie Jacinta zawołała: „Zamknijcie parasole!”, co było poleceniem dziwnym, zważywszy na panującą pogodę. Kiedy jednak po chwili wahania ludzie zaczęli zamykać parasole, ulewny deszcz nagle przestał padać. Chmury rozstąpiły się, ukazując czyste, błękitne niebo i po chwili słońce zaczęło podrygiwać na nieboskłonie. Cud trwał około dwunastu minut i był widoczny w promieniu czterdziestu kilometrów. Wkrótce po tych cudownych objawieniach Franciszek i Hiacynta niestety zmarli, a Łucja wstąpiła do zakonu. Na czym właściwie polegał ów kosmiczny spektakl? Czy był on, jak twierdzą niektórzy naukowcy, efektem znanej reżyserom widowiska kombinacji czynników atmosferycznych, takich jak słońce poboczne, chmura stratosferycznego pyłu oraz czynników psychologicznych związanych z zapowiedzianym cudem i efektu wywołanego długotrwałą obserwacją słońca? Czy też był to nareszcie prawdziwy cud, godny potęgi Boga Wszechmogącego, przy którym bledną wszystkie inne cuda, jak zamiana wody w wino, wskrzeszanie zmarłych, czy też wypędzanie demonów z opętanych ludzi? Z naukowego punktu widzenia, biorąc pod uwagę opis wydarzenia przez jego naocznych świadków, w trakcie kosmicznych popisów, mające średnicę niemal półtora miliona kilometrów Słońce przebyło drogę od około ośmiu do dziesięciu milionów kilometrów w jedną i w drugą stronę. I poruszało się ono z około sześćdziesięciokrotną szybkością światła, łamiąc wszystkie znane nam prawa fizyczne ustanowione przez samego Boga, nie powodując przy tym kosmicznej katastrofy, a nawet nie naruszając w najmniejszym stopniu harmonii wszechświata i równowagi wśród krążących wokół Słońca planet. Najbardziej niejasne jest jednak, przynajmniej dla mnie, dlaczego właściwie Bóg Wszechmogący miałby udowadniać swoje istnienie i pokazywać swoją wszechmoc infantylnie wirując na niebie? Nie mógłby użyć swych mocy dla bardziej znaczących celów? A może jednak zastosowano technologię, której stopień zaawansowania jest od dawna znacznie wyższy niż ten, o którym z oficjalnych źródeł wiemy.
Akt drugi. W sześćdziesiątą czwartą rocznicę objawień Matki Bożej w Fatimie trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku o godzinie siedemnastej dziewiętnaście na placu Świętego Piotra padły strzały w kierunku Jana Pawła drugiego. Broń, z której Ali Ağca oddał strzały, znajduje się obecnie w depozycie Muzeum Domu Rodziny Ojca Świętego w Wadowicach. Przestrzelony pas sutanny w sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej. Sama sutanna w papieskim sanktuarium w Krakowie na Białych Morzach, a podkoszulek, który najwidoczniej był zagięty, bo pocisk pozostawił w nim aż trzy otwory, w domowej kaplicy Sióstr Miłosierdzia w Rzymie. Papież został zraniony w brzuch, prawy łokieć i wskazujący palec lewej ręki. Osobisty lekarz papieża zdecydował o natychmiastowym przewiezieniu rannego do szpitala. Stan Jana Pawła drugiego był krytyczny. Ksiądz Stanisław Dziwisz, osobisty sekretarz papieża, został poproszony o udzielenie Ojcu Świętemu sakramentu chorych. Lekarze zrobili wszystko, aby uratować papieża. Podobno nawet oddali krew, którą jego organizm przyjął, co wspomogło cudowne uzdrowienie. W niedzielę siedemnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku poprzez Radio Watykańskie Jan Paweł drugi oznajmił: Jestem szczególnie bliski dwóm osobom zranionym wraz ze mną oraz modlę się za brata, który mnie zranił, a któremu szczerze przebaczyłem. Zjednoczony z Chrystusem, kapłanem ofiarą, składam moje cierpienie w ofierze za Kościół i świat. Tobie, Maryjo, powtarzam. Totus tuus ego sum. Kiedy tylko Ojciec Święty zaczął powracać do zdrowia, w pierwszej kolejności poprosił o przyniesienie mu sekretów fatimskich, którymi podobno wcześniej nie bardzo się interesował. Następnie postanowił powierzyć Rosję niepokalanemu sercu Maryi po to, by nastała wolność dla narodów ciemiężonych przez komunizm i marksizm. Zdecydował także, że w pierwszą rocznicę zamachu uda się na pielgrzymkę do Fatimy, co następnie uczynił. Zabrał też wówczas ze sobą pocisk, który go zranił, postanowił bowiem złożyć go w sanktuarium w Fatimie w geście wdzięczności za cudowne ocalenie, które oficjalnie przypisał Matce Bożej. trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku Jan Paweł drugi umieścił kulę w koronie figury Matki Boskiej Fatimskiej. Zwieńczona krzyżem umieszczonym na błękitnej kuli symbolizującej ziemię korona pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i, co niezwykle interesujące, od czasu wykonania posiadała ona i zachowała okrągłe puste miejsce zlokalizowane pod miniaturowym globem, które w cudowny sposób idealnie pasowało do pocisku. Jakaż to ciekawa i niezwykła koincydencja.
Po zamachu, cudownym ocaleniu i powierzeniu Rosji niepokalanemu sercu Maryi nastąpiło ogromne ożywienie kultu Matki Bożej Fatimskiej i dokonała się największa bezkrwawa rewolucja na świecie. Upadł system marksistowski w kraju potęgi militarnej i atomowej. Przyjrzyjmy się teraz proroctwu, które jest największym sekretem Kościoła, trzeciej tajemnicy fatimskiej i zawartej w niej wizji trzeciej wojny światowej. Zapowiadające wielką tragedię orędzie siostry Łucji można znaleźć na oficjalnej stronie parafii pod wezwaniem Najświętszego Imienia Jezus. Link do całej publikacji znajdziecie w opisie pod filmem. Siostra Łucja miała objawienia Matki Bożej także wtedy, kiedy przebywała już w klasztorze w Coimbrze. Niektóre z orędzi przekazała za pośrednictwem ojca Augustyna Fuentesa. Zakonnik ten, będąc postulatorem w procesie beatyfikacyjnym Franciszka i Hiacynty, miał na życzenie Jana Pawła drugiego kontaktować się z ostatnią wizjonerką objawień w Fatimie. Przekazane Łucji przez Maryję orędzia dotyczą między innymi trzeciej wojny światowej, zaburzeń w przyrodzie i przyszłości Polski. Opublikowane orędzie siostry Łucji, właściwie Lucii Santos, portugalskiej zakonnicy, która była świadkiem objawień maryjnych w Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, opiera się także, spośród wielu innych źródeł na ten temat, na książce Stevena Lazara Odkryte sekrety przyszłości z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Orędzie rozpoczyna się od przekazu dotyczącego przebiegu trzeciej wojny światowej. Z przekazu siostry Łucji wynika, że nastąpi błyskawiczne natarcie Chin na Rosję i będzie ono zaskoczeniem i szokiem dla świata, a natężenie walk i okrucieństw będzie straszliwe. Chińczycy będą naśladować postępowanie Japończyków podczas drugiej wojny światowej i będzie się to nazywało krucjatą przeciwko hegemonii rasy białej. Siostra Łucja informuje nas także, że już na początku wojny ukażą się na niebie zjawiska atmosferyczne, które będą ostatecznym ostrzeżeniem zapowiedzianym przez Maryję, Królową Świata, w wielu objawieniach. Będą to ruchy skorupy ziemskiej, stopniowo nasilające się aż do bardzo potężnych i gwałtownych wstrząsów. Wstrząsy te będą przybierać na sile i zaczną wybuchać wulkany. Odżyją nawet te, które uważane są już od dawna za wygasłe. Wulkan Etna spowoduje katastrofę całej Sycylii. Okolice Wezuwiusza oraz przyległe wyspy zostaną ewakuowane. Wybuch Etny i innych wulkanów spowodują zaburzenia atmosferyczne, deszcze popiołów, huragany, ulewy i powodzie. Zmieni się konfiguracja brzegów Półwyspu Apenińskiego. Na Morzu Śródziemnym ruchy dna wywołają potworne fale i zmieni się linia brzegowa. Ruchy dna Oceanu Atlantyckiego spowodują wyłonienie się nowego lądu. Trzęsienia ziemi i lądów pod wodą spowodują największe zniszczenie brzegów Europy oraz obu Ameryk i Afryki. Najbardziej jednak ucierpi Europa, U S A oraz wiele wysp na Morzu Karaibskim. Te ostatnie zdarzenia, w przeciwieństwie do początkowych, które nie pojawią się od razu i z jednakowym natężeniem, wystąpią w ciągu kilku godzin.
A potem ziemia uspokoi się. Jedynym narodem, który wyjdzie z ogólnoświatowej katastrofy cało, będzie Polska, ponieważ będzie ona chroniona przez miłosierdzie Boże. Polska zostanie oszczędzona i będzie jedynym państwem, które ze światowego kataklizmu wyjdzie jako państwo potężniejsze, silniejsze i wspanialsze, bowiem uchroni ją opieka Matki Boskiej, Królowej Polski. I tu docieramy do kolejnego tematu, któremu może warto będzie wnikliwiej się przyjrzeć. Tematu przepowiedni, z której wynika, że iskra wyjdzie z Polski. Iskra ta, jak mniemam, podobnie jak wiele innych proroczych wydarzeń, będzie w pełni kontrolowana przez architektów ukrytego planu, zakulisowych reżyserów dziejów ludzkości. Treść trzeciej tajemnicy fatimskiej ujawnił publicznie Jan Paweł drugi dwudziestego szóstego czerwca dwutysięcznego roku. Na stronie Sekretariatu Fatimskiego, do którego link znajdziecie w opisie, możemy znaleźć komentarz Kongregacji Nauki i Wiary z dwutysięcznego roku dotyczący trzeciej części tajemnicy fatimskiej, w której odnaleźć możemy między innymi takie oto słowa prefekta Kongregacji Nauki Wiary Józefa kardynała Ratzingera. Na przełomie drugiego i trzeciego tysiąclecia papież Jan Paweł drugi postanowił opublikować zapis trzeciej części tajemnicy fatimskiej. Po dramatach i okrucieństwach dwudziestego stulecia, jednego z kluczowych okresów ludzkich dziejów, którego kulminacyjnym momentem był krwawy zamach na słodkiego Chrystusa na ziemi, zostaje oto ujawniona rzeczywistość, która współtworzy historię. Objawienia i nadprzyrodzone znaki występują w całych dziejach, wkraczają w centrum ludzkich wydarzeń i towarzyszą historii świata, zdumiewając wierzących i niewierzących. Dokument zawiera także list Jana Pawła drugiego do siostry Łucji, w którym prosi on czcigodną siostrę, aby zechciała rozmawiać szczerze i otwarcie z arcybiskupem Bertone, który przybędzie wraz z ordynariuszem Liri, aby w jego imieniu zadać siostrze kilka pytań dotyczących interpretacji trzeciej części tajemnicy, a następnie przekazać mu osobiście odpowiedzi siostry. Tajemnica składa się z trzech odmiennych części. Pierwsza i druga część tajemnicy dotyczą przede wszystkim straszliwej wizji piekła, kultu niepokalanego serca Maryi i drugiej wojny światowej oraz zapowiadają ogromne szkody, jakie Rosja miała wyrządzić ludzkości przez odejście od wiary i wprowadzenie komunistycznego totalitaryzmu. W redakcji przeznaczonej dla biskupa Liri siostra Łucja napisała między innymi: Wydaje mi się, że mogę to powiedzieć, bo z nieba otrzymałam na to pozwolenie. Przedstawiciele Boga na ziemi pozwolili mi na to już wiele razy i w wielu listach. Nasza Pani pokazała nam morze ognia, które wydawało się znajdować w głębi ziemi. Widzieliśmy w tym morzu demony i dusze, jakby były przezroczystymi czarami lub brunatnymi, żarzącymi się węgielkami w ludzkiej postaci.
Unosiły się w pożarze, unoszone przez płomienie, które z nich wydobywały się wraz z kłębami dymu. Padały na wszystkie strony jak iskry w czasie wielkich pożarów, bez wagi, w stanie nieważkości, wśród bolesnego wycia i rozpaczliwego krzyku. Na ich widok można było ogłupieć i umrzeć ze strachu. Demony miały straszne i obrzydliwe kształty wstrętnych, nieznanych zwierząt, lecz i one były przejrzyste i czarne. Ten widok trwał tylko chwilę. Następnie podnieśliśmy oczy ku naszej Pani, która nam powiedziała z dobrocią i ze smutkiem: widzieliście piekło, dokąd idą dusze biednych grzeszników. Aby ich ratować, Bóg chce ustanowić na świecie nabożeństwo do mego niepokalanego serca. Jeśli zrobi się to, co ja wam mówię, wiele dusz zostanie uratowanych, nastanie pokój na ziemi, wojna się skończy. Ale jeśli się nie przestanie obrażać Boga, to za pontyfikatu Piusa jedenastego rozpocznie się druga, gorsza. Kiedy ujrzycie noc oświetloną przez nieznane światło, wiedzcie, że jest to wielki znak, który wam Bóg daje, że ukarze świat za jego zbrodnie przez wojnę, głód i prześladowania Kościoła i Ojca Świętego. Żeby temu zapobiec, przyjdę, by żądać poświęcenia Rosji memu niepokalanemu sercu i ofiarowania Komunii Świętej w pierwsze soboty na zadośćuczynienie. Jeśli ludzie me życzenia spełnią, Rosja nawróci się i zapanuje pokój. Jeśli nie, Rosja rozszerzy swe błędne nauki po świecie, wywołując wojny i prześladowania Kościoła. Sprawiedliwi będą męczeni. Ojciec Święty będzie bardzo cierpieć. Wiele narodów zostanie zniszczonych, a na koniec zatriumfuje moje niepokalane serce. Ojciec Święty poświęci mi Rosję, która się nawróci, a dla świata nastanie okres pokoju. Trzecia część tajemnicy została spisana przez Łucję na polecenie jego ekscelencji biskupa Lirii i Matki Najświętszej trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Treść trzeciej tajemnicy fatimskiej, która ma być symbolicznym objawieniem odnoszącym się do części orędzia, ujawnił, jak już mówiłam, publicznie Jan Paweł drugi dwudziestego szóstego czerwca dwutysięcznego roku. Wskazówkę dla interpretacji trzeciej części tajemnicy siostra Łucja zawarła już w liście do Ojca Świętego z dwunastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Pisze w nim: Trzecia część tajemnicy odnosi się do słów Matki Bożej: jeśli przyjmą moje żądania, Rosja nawróci się i zaznają pokoju. Jeśli nie, rozszerzy swoje błędne nauki po świecie, wywołując wojny i prześladowania Kościoła. Dobrzy będą męczeni, a Ojciec Święty będzie miał wiele do cierpienia, różne narody zginą. Ponieważ nie przyjęliśmy tego wezwania zawartego w orędziu, jesteśmy świadkami jego spełnienia, a Rosja rzeczywiście zalała świat swoimi błędami. A chociaż nie oglądamy jeszcze całkowitego wypełnienia się ostatniej części tego proroctwa, widzimy, że stopniowo zbliżamy się do niego wielkimi krokami.
W trzeciej części tajemnicy Łucja pisze: Piszę w duchu posłuszeństwa Tobie, mój Boże, który mi to nakazujesz, poprzez Jego Ekscelencję czcigodnego biskupa Leri i Twoją i moją Najświętszą Matkę. Po dwóch częściach, które już przedstawiłam, zobaczyliśmy po lewej stronie naszej Pani, nieco wyżej, anioła trzymającego w lewej ręce ognisty miecz. Iskrząc się, wyrzucał języki ognia, które zdawało się, że podpalą świat. Ale gasły one w zetknięciu z blaskiem, jaki promieniował z prawej ręki naszej Pani w jego kierunku. Anioł, wskazując prawą ręką ziemię, powiedział mocnym głosem: pokuta, pokuta, pokuta. I zobaczyliśmy w nieogarnionym świetle, którym jest Bóg, coś podobnego do tego, jak widzi się osoby w zwierciadle, kiedy przechodzą przed nimi. Biskupa, odzianego w biel. Mieliśmy przeczucie, że jest to Ojciec Święty. Wielu innych biskupów, kapłanów, zakonników i zakonnic wchodzących na stromą górę, na której szczycie znajdował się wielki krzyż zbity z nieociosanych belek, jak gdyby z drzewa korkowego pokrytego korą. Ojciec Święty, zanim tam dotarł, przeszedł przez wielkie miasto w połowie zrujnowane i na poły drżący, chwiejnym krokiem, udręczony bólem i cierpieniem. Szedł, modląc się za dusze martwych ludzi, których ciała napotykał na swojej drodze. Doszedłszy do szczytu góry, klęcząc u stóp wielkiego krzyża, został zabity przez grupę żołnierzy, którzy kilka razy ugodzili go pociskami z broni palnej i strzałami z łuku. I w ten sposób zginęli jeden po drugim inni biskupi, kapłani, zakonnicy i zakonnice oraz wiele osób świeckich, mężczyzn i kobiet różnych klas i pozycji. Pod dwoma ramionami krzyża były dwa anioły, każdy trzymający w ręce konewkę z kryształu, do którego zbierali krew męczenników i nią skraplali dusze zbliżające się do Boga. To, co miała nam do powiedzenia apostołka pierwszych sobót, służebnica Boża Kościoła katolickiego, siostra Łucja, powinien przeczytać całości każdy, kto chciałby poznać plany władców naszego świata. Przy czym intuicja podpowiada mi, że analizując przekaz, warto kierować się stworzoną przez geniusza propagandy Josepha Goebbelsa zasadą sześćdziesiąt na czterdzieści. Przypomnę, że metoda sześćdziesiąt na czterdzieści, wymyślona przez nazistowskiego ministra propagandy, polega na stworzeniu medium, które w sześćdziesięciu procentach podaje fakty i informacje, które są prawdziwe i realistyczne, a pozostałe czterdzieści procent służy dezinformacji i propagandzie, niezwykle efektywnej, dzięki zaufaniu uzyskanemu poprzez przekazanie sześćdziesięciu procent prawdziwych treści. Tak działała w czasie drugiej wojny światowej uważana za antyfaszystowską brytyjska stacja radiowa, która w rzeczywistości była radiem Goebbelsa, działającym w oparciu o zasadę czterdzieści na sześćdziesiąt.
Spójrzmy jeszcze na karty Illuminati. Przypomnę, że chodzi o karty zaprojektowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, a wydane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przez Steve'a Jacksona z Austin, które miały charakter naprawdę proroczy. Przepowiedziały one między innymi ataki na World Trade Center, katastrofę w Fukushimie oraz tsunami i trzęsienie ziemi z jedenastego marca dwa tysiące jedenastego roku w Japonii, które zdaniem niektórych były wynikiem użycia HAARP, oficjalnie będącej naukowym programem wojskowym badającym wpływ działania rozmaitych urządzeń elektronicznych na dynamiczne procesy zachodzące w jonosferze, a w rzeczywistości centrum nowoczesnej broni wykorzystującej technologię, dzięki której można wpływać na pogodę, wywoływać trzęsienia ziemi i oddziaływać na ludzki mózg. Nie jest to w tej chwili istotne, czy ujawnienie proroczych kart było incydentem, które wymknęło się spod kontroli władców tego świata, czy też opublikowano je, bo pokręcony światopogląd autorów dawnych i obecnych scenariuszy zakłada, że jeśli zostaniemy poinformowani o tym, co dla nas zaplanowano i nie sprzeciwiamy się temu, oznacza to, że w zasadzie akceptujemy zaprezentowaną nam fabułę. A to zwalnia ich z jakiejkolwiek odpowiedzialności. Faktem pozostaje, że, jak pokazuje historia, to, co ujawniają karty, rzeczywiście wielokrotnie się ziściło. Karty, które dopiero mają wejść do gry, prezentują wizję trzeciej wojny światowej zapowiedzianą przez rozmaitych proroków i wskazują na kluczową rolę, jaką ma odegrać papież. Pokazują także U F O nad Fatimą. Przekazy zawarte w kartach, podobnie jak proroctwa, wyrażają się w symbolicznym języku nieświadomości, na którą też silnie oddziaływują i nie należy ich traktować dosłownie. Symbole wskazują zawsze na coś, co jawne i na coś, co ukryte, a ich wieloznaczna treść wymaga interpretacji, która nigdy nie jest łatwa ani oczywista i wymaga wnikliwej analizy kontekstu doświadczeń lub wydarzeń, których dotyczy. Zestawienie zapowiadających te same wydarzenia rzekomych proroctw, zamachu Jana Pawła drugiego i umieszczenie kuli zamachowca w koronie Matki Boskiej Fatimskiej, dzieła Maurizio Cattelana pokazującego papieża powalonego meteorytem i instalacji Jerzego Kaliny, w której papież unosi meteoryt nad morzem krwi, intro serialu Młody Papież, w którym kometa towarzysząca wielowiekowej wędrówce papieża poprzez historyczne wydarzenia w dziejach ludzkości, a która zamienia się w meteoryt powalający Ojca Świętego, z kartami Illuminati, które dopiero mają wejść do gry, układa się w pewien niezwykle sensowny obraz.
Hmm, czy nic nam to nie mówi? Czy nie przypomina to powtarzającego się schematu zwiedzenia ludzkości? Czy wszystkie te wydarzenia, obrazy i niezwykłe przypadki, które ze względu na swój aspekt emocjonalny mocno oddziaływują na głębsze warstwy psychiki, mają na celu, bez udziału świadomości, sprowokować nas do myślenia w określony sposób? Czy może widzimy tu kolejne odsłony starego jak świat scenariusza obejmującego spreparowanie rzekomych synchroniczności i spełniających się proroctw służące kolejnemu zwiedzeniu ludzkości? Czy to możliwe, że mamy do czynienia z chorym dogmatem autorów tego seansu, który to dogmat zakłada, że uprzednie pokazanie nam planu w połączeniu z brakiem sprzeciwu z naszej strony całkowicie uwalnia ich od jakiejkolwiek winy? I z tymi pytaniami was zostawiam, ale zdradzę jeszcze, że aktualnie w snach moich pacjentów pojawia się wątek Fatimy w połączeniu z NASA. Przyglądam się temu uważnie, bo sny, których interpretacją od lat się zajmuję, są prawdziwą kopalnią prawdziwych informacji i nie da się nimi manipulować. Na razie. Na razie, bo obserwujemy już nowe trendy i genialne pomysły wszczepienia nam tego i owego do naszych ciał, a szczególnie mózgów, które są swego rodzaju anteną zdolną odebrać cenną informację. Trendy i plany zmierzające do tego, by ten niedostępny jeszcze dla naszych bogów obszar także jak najszybciej zawłaszczyć. Oczywiście pod płaszczykiem troski o nasze zdrowie i monitorowanie sfabrykowanych zagrożeń. Nasi bogowie, ciemna strona, nazwa której dla ułatwienia używam do określenia tego, co równie dobrze można nazwać nieświadomością, niepoinformowaniem lub niską świadomością, jest przebiegła, inteligentna i przewidująca. Planuje długoterminowo. To cechy charakterystyczne metaforycznego zła, o którym mówimy czasem w kontekście odwiecznej walki pomiędzy światłem i ciemnością, dobrem i złem.